Witam serdecznie w kolejnym odcinku, który dziś ma tytuł Uświadomione nic nie robienie jako metoda odzyskania siebie i klarownego sposobu działania na bazie modeli, o których będę mówił. W ramach przypomnienia tego, co było w ostatnim, w skrócie, w, w ostatnim odcinku, dalej pewnych dokonanych modeli, w tym uzmysławiania sobie i urealniania się w sobie, to mamy tutaj część świadomą, podświadomą, symboliczną drogę od punktu A do punktu B, czyli może być od narodzin do elementu przejścia. Systematyczne i metodyczne działanie w pracy z sobą jako istota wzmocnienia siebie na drodze. Te kropeczki są już typem modeli i element tego kwadrantu, być może krzyżyka, jak ktokolwiek woli, relacji i jak należy zarządzać swoim potencjałem energetycznym i urealniać się w odzyskiwaniu i zdystansowaniu się, że ja w relacji z kimś, z, z wami na przykład, funkcjonuję w pewnym zakresie i szanuję także wasz zakres, czy też tak naprawdę to, co ja mogę przekazać i na ile będę i mogę zaingerować i zaproponować to, o czym mówię. Pewna relacja, ona ma pewne swoje granice. Ja was nie zobaczę na przykład między innymi, chociaż ktoś tam zapewne jest. Są sytuacje zewnętrzne mierzalne. Tu mówię o sytuacjach ustalonych, na przykład rozkład jazdy autobusów. Ja osobiście na niego nie mam wpływu i produkowanie lub na przykład jeżeli się potknę, nie mam wpływu na to, że był krawężnik. I albo zareaguję na przykład na wystający krawężnik, który się potknąłem agresywnie, albo podejdę ze zrozumieniem, podobnie do rozkładu jazdy. Pomimo na przykład, że spieszy mi się, zaakceptuję w dialogu wewnętrznym, to że na to faktycznie nie mam wpływu i nie będę wchodził w element pogoni i pędu. No i sytuacje losowe, zewnętrzne. Tu mam na myśli zdarzenia związane między innymi z pogodami, te, które, których się nie da ani zmierzyć, pomimo że pogodę mamy, prognozę pogody bardzo często się nie sprawdzają, nie są w pełni wiarygodne. A jeżeli zaufam, że tak ma być, no to się okaże, że mnie to zdenerwuje, bo akurat pada deszcz, a powinno świecić słońce. I opcja podejścia do wszechświata i pojmowania mnie w tej sytuacji i także za, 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 e, otwierają się tutaj wszystkie drogi i poglądy filozoficzno-religijne całego świata. Chodzi mi o kulę ziemską.
I tutaj sześć kółek w nawiązaniu do świadomości i podświadomości, że świadomość pracuje we wczoraj, dziś i jutro lub w przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, tak pojmuję czas, a sfera podświadoma jest w wiecznym teraz albo w wiecznym dziś. Następnie przechodzę do tego, co i o czym powiedziałem w tytule dzisiejszego odcinka, jak nic nie, nic nie robienie, nic nie działanie uświadomione pozwala mi dobrze i klarownie dostrzec to, co należy wykonać w ciągu dnia. Rozpocznę od takiej opowiastki. Chodzi tu mi o na przykład zmianę organizacji ruchu. W modelu ja kierowca mam pewien zasób cech działań, w których się poruszam. I obrazów oczywiście, że tak, popartych obrazami. I jeżeli znam pewną drogę, jeżdżę nią ileś tam razy w ciągu miesiąca lub roku, to bardzo często już zakładam, że bezpiecznie jest, jeśli raczej nic nie zmieni. Jest to pewien model, bo okazuje się, że pojawia się zmiana organizacji ruchu i pomimo, że mam otwarte oczęta, słuch, rączki, wszystkie bodźce, jadę nie widząc tych znaków. Tego, że jest zmiana organizacji ruchu i mogę popełnić wykroczenie, będąc potem bardzo zdziwiony i wejść w emocje. Inny przykład tego typu działań jest i odnosi się do punktu postrzegania, bo tu nic nie działanie, nic nie robione, uświadomione, czyli gdy wprowadzi się element obserwowania siebie w danej emocji lub w danych zachowaniach, może i wprowadza pewien dystans. Mamy to świeższe spojrzenie do czynności, które wykonujemy codziennie i systematycznie. I tu podaję przykład. Ja mam, ja ze swojej strony widzę szóstkę. Osoby z drugiej strony zobaczą dziewiątkę. Chodzi mi o pewne poglądy, tak? I możemy rozmawiać na dany temat, prowadzić pewien dialog. Jeżeli ja będę systematycznie opierał się przy swojej opcji szóstki, a Państwo przy swojej opcji dziewiątki, w rozmowie możemy nie znaleźć wspólnego połączenia. Zdystansowanie się nie zawsze, jeżeli mamy bardzo silną emocję, nie jest łatwym zadaniem.
No więc i tu jest ponownie modelowo przedstawiona dana relacja. Jakakolwiek by nie była. Może być osobowa, ja w relacji z państwem na przykład, albo ja w relacji z kolegą, ja w relacji z żoną, ja w relacji z pracownikami. Jest pewien model zachowań lub cech, które przyporządkowane są danym relacjom. Te cechy są bardzo podobne, jeżeli bierzemy pod uwagę model, jak umiejętne zachowanie się na drodze i niewidzenie znaków, o których wspomniałem. Gdy zmieni się coś, bo zakładamy, że tak ma być, bo tak było od wielu lat. Niekoniecznie tak jest. O czym się możemy czasami boleśnie przekonać i będąc w bardzo silnej emocji, nie dojść, nie zrozumieć, że podążamy w niezbyt dobrym kierunku, pomimo że być może i mamy rację, ale w przyzwyczajeniu, a nie w aktualizacji tego, co dokładnie w teraz się wydarza. Więc mamy daną relację, czy będzie ona osobowa, czy bezosobowa, w formie kontaktu jakimkolwiek, na przykład przedmiotem, między innymi czasopochłaniaczem typu telefon. Mamy pewien zespół cech, zachowań, które stosujemy. I tu jest taka zielona, zielona <laughs> kreska. To może bardziej przypomina nawet nie model, a żabkę, ale okej. <laughs> Tak, proszę mieć na uwadze to, że staram się tak jak potrafię, a nie ubarwiać zbyt pięknie, stosować technik wyspecjalizowanych do tego, że to było przepiękne, wspaniałe i bardzo dobrze zorganizowane. I mamy, ja mam pewien zespół cech w kontakcie, powiedzmy sobie, z przedmiotem albo z osobą i dany przedmiot ma pewien zestaw cech, które posłużą do tego, do lepszego jego mm, obsługiwania. Również, jeżeli chodzi o daną osobę, również mamy pewien zestaw cech. I ta linia mówi o kompetencjach. Jeżeli nie będzie się pojawiał element zwrotny, a ja będę za wszelką cenę parł tylko wyłącznie ze swoim poglądem na sytuację, to dany przedmiot mogę ewentualnie zniszczyć. Daną relację mogę ewentualnie wprowadzić w stan bardzo dużego napięcia emocjonalnego, czego tak naprawdę z głębi serca, czy z głębi duszy lub ze swojej głębi na pewno nie chciałem wprowadzić. Natomiast jeżeli będę sobie uzmysławiał kompetencje i zakres, w którym się mogę poruszać, łatwiej mi jest, łatwiej mi jest Poprzez systematycznie działanie poprawiać to. I tu użyję słowa, mm, połączę to. To urządzenie jako czasopochłaniacz, bo jest bardzo dużym czasopochłaniaczem. Tu pojawia się bardzo często takie coś, aktualizacja. Jest to forma bezosobowa, ale przy modelu użyję tego. Warto systematycznie aktualizować swoje podejście do, do właśnie tego modelu relacji z osobą, z czynnościami, które mamy wykonać, bo jest ich, przypuszczam się, w ciągu dnia bardzo dużo. Bardzo dużo. Oprócz tego, że tak, mamy rolę do wykonania, pojawiają się sytuacje, na które nie mamy wpływu i tak dalej. Jeżeli daną rolę, powiedzmy ja i prowadzący zajęcia mm, rekreacji ruchowej, no jest pewien model zachowań, w który wchodzę. Ja, kierowca, jest to pewien zespół cech, który się, w obrębie których się poruszam. Jeżeli w pierwszej z tych mam mały dystans, wchodzę w bardzo silną emocję, ponieważ pojawił się taki, a nie inny bodziec i zaczyna ta sytuacja przybierać na rozmiarze negatywnego działania wynikającego z braku wejścia w ten dialog i zrozumienia, że są pewne kompetencje i pewne granic warto nie przekraczać po to, żeby mieć swobodę dać komuś i mieć dla siebie tą swobodę. Mogę stracić dystans, wejść bardzo mocno z przyzwyczajenia w swoją opcję i potem w każdą kolejną rolę do wykonania w ciągu dnia mogę wchodzić w emocje, która mnie w znacznym stopniu będzie ograniczać w postrzeganiu tego, co wykonuję na co dzień. Postrzeganie poprzez bardzo silną emocję w znacznym stopniu ogranicza. Mówię tu na razie o indywidualnej skali i pewnych rolach i informacjach, które do nas docierają, ponieważ gdy weźmiemy pod uwagę sytuację na chwilę obecną wyjątkowego czasu, który ogarnął całą kulę ziemską, no to jest dodatkowy element, w którym się podaje nam bardzo intensywnie, bardzo dużo informacji, no powiedzmy sobie zakazujących nam czegoś albo ograniczających pewne działania. Jeżeli ja do tego ogólnoświatowego modelu postępowań poznam swoje prawa i obowiązki, do którego, do których zawsze namawiam, uświadomię sobie, o czym wspominałem na samym wstępie, czym jest między innymi słowo pandemia. Ma dwie definicje.
To łatwiej będzie w natłoku codziennych, metodycznych informacji odnaleźć siebie poprzez nic nie działanie, ale uświadomione nic nie działanie. To nie jest nierobienie i leżenie bykiem i projektowaniem wewnętrznie danych modeli postępowań, ponieważ mam robić to, tamto. Ja mam dokonać wyboru świadomie, czy wchodzę w tego typu opcje z tego, z tego typu emocją, którą jest mi to przekazywane. I wchodzę teraz i wejdę teraz w pewne częstotliwości. Jeżeli wezmę pod uwagę na przykład świat reklam, który jest podawany, podawany bardzo intensywnie, z dużym, z dużą częstotliwością, to oczywiście można się do tego przyzwyczaić. Ta częstotliwość staje się czymś naturalnym, ktoś powiedzmy sobie ich nie słyszy. Niekoniecznie nie akceptuje i te obrazy również, na tyle ich się uczy. To nie jest proces jednego tygodnia, bo przemiany i ilość informacji lub powiedzmy sobie mm, reklam. Na początku, gdy się pojawił Polsat, jestem z epoki, gdzie był pierwszy i drugi program telewizji, pojawiła się te, telewizja komercyjna <laughs> Polsat. <laughs> Gdy zobaczyłem, że dany film ma godzinę czterdzieści pięć minut, bo była reklama w, w środku, było to dla mnie zdziwionym. No jak to może być, że nie wiedziałem wtedy jeszcze o zbyt dużo świecie reklam. I piętnaście minut pojawiało się w środku. Było to dla mnie zaburzeniem czegoś. Nie wprowadzało to w moje wnętrze zbyt ciekawego odbioru tego filmu, choćby nie wiem, jak był ciekawy. Emocjonalnie zmieniałem w ogóle pogląd na to, co się wydarza. I już inaczej go widziałem. Mnie, nie powiem, że się udało, ale dostrzegłem to i przyszedł moment, że odszedłem od mediów. Telewizor jest tylko pamiątką w domu rodziców. Stoi sobie i jest nieużywany. Media, jakie stosuję, to jest medium, w którym się z Państwem komunikuję, YouTube między innymi. Ponieważ tam mam pewną swobodę. To ja dobieram to, kiedy na przykład nagrywam ten film. To ja wybieram to, co chcę obejrzeć. To nie ja mam się dostosować do godzin ustalonych przez dane programy, które te programy są faktycznie przeplatanką świata reklam z bardzo dużą intensywnością. Ponieważ jak dla mnie, gdy teraz patrzę się na reklamy, to świat reklam ciekawych. Tu się posłużę, takim, mi się ta reklama bardzo podobała, gdzie jest pan Gajos i pada pytanie Gajos? Nie, Petros. I było to podane fajnie. Przepiękna, inteligentna, miła reklama. Ona mnie zachęciła do tego. Super. Na pewno zwiększyłem chęć spożywania tej kawy akurat. Utkwiło mi to do tej pory.
Na odwrót było. Pedros, nie Gajos.
Ale masz, ale to...
To jeżeli odwróciłem, no to przepraszam. Jeżeli odwróciłem, Pedros, nie Gajos. Utkwił mi pewien obraz pięknego połączenia. Reklama dla tej jednej osoby wyłącznie, która chwyciła, ale natomiast nie jest to świat reklam, jak gdy przyjrzy się teraz y, wszelkie farmaceutyki. Jest to tak szybko przekazane, że w tym dla mnie osobiście piękna nie ma. Przypominam, ja już radia też odłożyłem i już nie słucham. W swoim samochodzie słucham muzyki, którą sobie nagrywam, bo uwielbiam komfort jazdy, nic nie robienia, w sensie nie wchodzenia w model podświadomościowy pewnego przekazu, tylko mam ochotę posłuchać ja takiej, a nie innej muzyki. Bo jadę samochodem, który jest akurat nie jest modelem nowym, nie jest typowym dla mnie czasopochłaniaczem, nie łączy się poprzez Bluetooth z telefonem, nie ma wielu innych czujników. No przyznam się też, że jak pasy odepnę, też mi nic nie informuje o tym, że mam ym, pasy niezapięte. To powoduje pewien, pe-, pewien odruch. Więc to się zawiesiłem, ale to fajne.
Nic nie robienie.
Tak, tak. Nic nie robienie i uzmysłowienie sobie danych działań w dużym świecie intensywności tego, co się wydarza, powoduje, że jestem w stanie odzyskać i funkcjonować w tym nie tak, jak jest mi to przekazywane, jak dla mnie ten świat reklam i niedziałania, <laughs> niedziałania jest, jest bardzo ciekawy. Z chwilą, gdy ja widzę obszar, w którym się mogę poruszać, a nie dane czasopochłaniacze, które w znacznym stopniu ingerują w mój czas wszelkiego typu relacji. Powodują, że raczej robię to, będąc bardziej pobudzonym, a pobudzenie będzie powodować po jakimś czasie zestresowanie się i pewną emocję z tym związaną. Bardzo dużą, która będzie narastać. No bo jeżeli wezmę teraz na bazie modeli, proszę się nie obrażać, jeżeli ktoś odbierze to osobiście, są to inne czasopochłaniacze. Jeżeli ktoś ma rodzinę, no to są, to jest ta relacja w rodzinie, tak? Jeżeli ktoś ma partnerkę, no to ta relacja. Umiejętne nieprzenoszenie i niedziałanie w tej relacji jest bardzo fajne. Tylko proszę dostrzec uwagę, jak Często bywa tak, że przekraczamy te kompetencje, naruszamy te granice i niechcący albo nieświadomi, no, zaburzamy ten element. Nic nie działanie, nic nie robienie uświadomione, czyli ten czas dla siebie nie jest czasem straconym. W pojęciu ekonomicznym oczywiście, że tak, dziesięć minut nic nie robienia. Świadome nic nie działanie w dziesięciu minutach może poz- pozwolić nam przy jakimś dowolnej technice oddechowej, jakąkolwiek znamy, gdy uświadamiamy sobie element, że koncentrujemy się na oddechu, powoduje, że być może wypracujemy sobie model obserwatora emocji, obserwatorki emocji, w której bierzemy udział w ciągu dnia poprzez wiele czynności. Tych bodźców, przypominam, jest bardzo dużo. Bardzo dużo nastawionych na pochłanianie naszej uwagi. Tu jest telefon, jest też samochód, który ma mnóstwo funkcji, jest bardzo wygodny, no ale tam co chwilę pojawiają się jakiekolwiek komunikaty rozpraszające. Dla mnie w tym modelu uwielbiam jeździć i mam rozpraszające mm, urządzenia w samochodzie, ale też należy wziąć pod uwagę, że jest bardzo duża intensywność ruchu, tam też jest duże rozproszenie, ponieważ każdy z kierowców ma swój odbiór tego, jak się jeździ. Jeżeli mało kto jest w nic nie działaniu, jeżeli stoję w korku i rozpędzony będę projektował bez tej granicy, będę projektował, gdzieś się spóźnię, czego nie zrobię, ponieważ stoję w korku, może się okazać, że będę miał zawężone pole widzenia tego, żeby być grzecznym, kulturalnym, bo okazuje się, że stanie w korku może spowodować, że jeżeli to pojmę, że ja nie mam wpływu na tą sytuację, no to mogę sobie na przykład między innymi umilić ten czas dobrą muzyką w dialogu wewnętrznym. Dlatego kocham dokonywanie świadomych pewnych wyborów w pracach dnia codziennego. I wieczorne nic nie, nie robienie na przykład może być pewną podpowiedzią, jak należy lepiej zafunkcjonować w całej mnogości czynności, które należy wykonać na bazie modeli, co można usprawnić, jak się można odłączyć i rozćwiczyć element obserwowania. I tu mam taki kolejny rysuneczek, w którym już wspomniałem, że to bezpośrednie działanie bez pewnych kompetencji, czy osoby, czy urządzenia, bo urządzenie ma swój zestaw czynności, które należy wykonać. I żeby dobrze i harmonijnie zadziałać, warto je znać i aktualizować, żeby poprawiać wszechstronność działania. Również dane osoby też mają pewien zespół cech i mamy wyrobiony model postrzegania danych osób i funkcjonowania z nimi.
I tu jest opcja, powiedzmy sobie, obserwatora i symbolicznie jest ta zielona linia. Jeżeli ja na przykład w danej dziedzinie mam ogromną wiedzę i wchodzę w relację z jakąś osobą, która ma, jest na początku tej drogi, to dziewięćdziesiąt procent, a dziesięć procent czyjeś jest przerażająco dużo. Jeżeli z rozpędu wejdę, co ja wiem lepiej, no to zaburzę tą linię kompetencji bardzo często, mając dobre chęci oczywiście. Chcąc bardzo pomóc. Natomiast naruszam pewną sferę. Ktoś, kto jest zagrożony, no nie odbierze tego w pełni. I tu przypominam ten, te karteczki i możemy rozmawiać i rozmowa będzie już spełznie na niczym. Na, bardziej na budowaniu strachu i lęku niż jakiejkolwiek e, konstruktywnej i ciekawej relacji. I będzie przypięte temu pe- pewna emocja, która potem może górować w wielu innych czynnościach. Patrząc się na to modelowo. I tutaj mam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent. Jeżeli natomiast będę sobie aktualizował, przynajmniej wieczorem, czyli jakąś medytacją, oddechem świadomym e, lub nawet chwilą przy wieczorem, to może przy lampce wina i uświadamiam sobie i zwracam uwagę na przykład na technikę oddechową, pogłębiony oddech, bez naz-, bez nazw na razie pozostanę, jest ich bardzo dużo, ale uświadomiony oddech. Że oddech uświadomiony i pogłębiony już wpływa pozytywnie na mój mózg, tylko nie w przeciągu minuty, ponieważ każde techniki mm, wymagają pewnego czasu, żeby w relacjach dziewięćdziesiąt na dziesięć zharmonizować się, czyli zrównoważyć. Należy zainwestować być może więcej uwagi na początku w dane postępowania, aby uzyskać efekt przynajmniej zdystansowania się do takiej niezdrowej relacji, niewychodzącej nam rozmowy. Być może wtedy należy użyć innych argumentów, a nie od razu na bazie wewnętrznego dialogu projektować, że ta osoba jest za głupia, żebym miał z nią rozmawiać, a może jestem za mało konstruktywny, żeby zastosować narzędzia, która osoba, która ma na ten temat mniejszą wiedzę, żeby rozwinęła swe zdolności i przeszła pewne etapy, które ja już zakładam za coś normalnego. Czyli jeżeli na przykład, patrząc się ja z boku, wsiadam pierwszy raz w swoim życiu na rower, zakładając, że umiem jeździć. Już nie uczę się, jak utrzymać równowagi na rowerze, tylko wsiadam na rower i spotykam się z grupą zawodową. Dla grupy zawodowej <laughs> jest to element, jest to element powiedzmy sobie, lekkiego treningu dla mnie może być mistrzostwem świata. Ich tempo, ich podejście do tego, jak się jedzie i tak dalej. I dla mnie nie będzie już to zadowalające i przyjemne. Jeżeli się poddam w tej chwili, w tej kwestii, no to pojmę, że to nie jest dla mnie. Mogę się szybko bardzo zrazić i wejść w negatywne emocje, gdy naprodukuję, jaki ja jestem, jak kiepsko jeżdżę, mi wiele brakuje i, i tak dalej. Tylko należy wiedzieć, że zawodowi zawodnicy spędzili dużo czasu do tego, żeby uzyskać tą lekkość w tym, co wykonują. Jeżeli ja teraz pojmę to, nie będę jechał w szarym ogonku i będą wiecznie na mnie czekać, ale pójdę ze zrozumieniem do tego, to być może mnie to zmotywuje, a nie zniechęci do tego, żeby rozjeżdżać się systematycznie, zacząć układać sobie tydzień pod, powiedzmy sobie, trzy przejazdy, w których będę poprawiał każdego dnia, czy tam co drugi, trzeci dzień, na tyle sobie, ile wyznaczę swoją kondycję i technikę jazdy. Okazać się może, że po pół roku spotkania się z, podobnie z tą samą grupą będzie już inny odbiór. Być może dalej będę z tyłu, ale już będę doskonale wiedział, skąd się bierze to, że jest mi łatwiej już z tyłu, jadąc z, z profesjonalistami i nie wymaga to już ode mnie całego zestawu negatywnych doświadczeń, tylko dostrzegę, co wniosło w moje życie, tu na bazie modelu zaznaczenie swoich kompetencji i tego, co należy wykonać modelowo, żeby dorównać, dorównać przynajmniej stylem jazdy do osób, które, dla których jest to chleb powszedni lub codziennie wykonywana czynność. Ile czasu mamy?
dwadzieścia sześć minut już.
No to właśnie dlatego, bo tak czułem, że jest dużo, długo, no nie? Będę kończył.
No to skieruj się do podsumowania jakiegoś, jeśli możesz.
Mhm. No właśnie tak teraz. A więc na zakończenie dzisiejszego spotkania zachęcam do nic nie robienia. Może być poranne lub wieczorne i technik z tym związanych jest dość dużo. Proponuję na sam początek pogłębiony oddech i świadomy. Czym uświadomiony? No właśnie tym postrzeganiem wszelkiego typu działań, które na co dzień wykonujemy i umiejętnym koncentrowaniu się na oddechu, ponieważ koncentracja na oddechu, która będzie odizolowana od tego, bo muszę, tylko dostrzeganie pewnych emocji, wypracuje we mnie model, w którym być może uda mi się kreatywnie zadziałać dokładnie w tych samych działaniach dnia codziennego i będę je wykonywał z lekkością jak profesjonalista. Lecz wszystko wymaga czasu. Dziękuję bardzo.